No cześć, z tej strony Marcin, witam Was w kolejnym odcinku z Ghost Masters. Kontynuujemy naszą przygodę z nawiedzaniem, straszeniem i tym podobne. Mówiłem, że pobawię się tutaj, ale się nie pobawiłem. Jakie masz tu? O, ty masz tu moc groma, strach, przywidzenie, straszna niespodzianka, terror. Chocholi taniec? Przejmujesz kontrolę nad wszystkimi śmiertelnikami w pobliżu ducha. O! Może być ciekawe. O, tu mamy nasze przekaźnik dziecko. Luźny trybik, co tu masz? Głupek, zgaś światła, przepal bezpieczniki, miraż, zaciemnienie, deszcz iskier, deszcz szczęścia, wysokie napięcie. No dobra, a co szczęściarz ma? Iskra, przepal bezpiecznik, fatum i bunt maszyn. Aha, czyli tak jakby się uzupełniali. Nasz był głupek, jęki. Mamy fatum, grzmot. Dałbym ci jęki. Masz kroki, ciuciu babka, szalone zaproszenie, fatum, grzmot, ale nie stać nas na to. Dobra. To zło puka tylko raz. Jedziemy. Chociaż światło poza...
W tym domu mieszkała kiedyś przemiła starsza pani, która uwielbiała przyjmować gości.
O.
Jednak z czasem umysł jej się mącił i coraz trudniej było jej się rozstawać z odwiedzającymi ją gośćmi. Dlatego zamiast cukru zaczęła sypać im do herbatki arszenik. Trudno ją winić, po prostu chciała mieć pewność, że zostaną dłużej. Nieskończenie dłużej.
Wydarzenia te poważnie zachwiały delikatną psychiką domu. Mury nie są wprawdzie obdarzone świadomością w pełnym znaczeniu tego słowa, ale to nie zwalnia od obowiązku troszczenia się o to, co nienamacalne. Niech śmiertelnicy ujrzą kościotrupy i dowiedzą się o skrzętnie skrywanych okropnościach. Ale uważaj, jeden szkielet to za mało, żeby przekonać sceptyczną policję, że zaszło tu coś bardzo podejrzanego.
Słaba policja, tylko jeden. Weźmy zalecany. Czyli weźmiemy zielonuszkę, żeby ona nam generowała.
Pokaż śmiertelnikom ukryte kościotrupy.
Więc siedzę sobie na dachu, naprawiam lichą antenę i tak sobie myślę, że wieszak na ubrania lepiej by się nadawał. Nagle zaczynam czuć się niewyraźnie. Myślę sobie, może starsza pani wlała mi do herbaty skwaśniałego mleka. A tu jak nie eksplodują mi wnętrzności. Bum! Złapałem się komina, no i teraz w nim tkwię. Może podasz mi pomocną dłoń? Jeśli wyciągniesz mnie z tego komina, odwdzięczę się i pomogę tobie.
Czyli wyciągnąć go mamy z komina. Czyli tutaj weźmy przejmujące zimno, żeby napalili w piecu.
Przyjadła dłoń. Jak miałoby tam? Założę się, że myją Nie, mnie nie dochodzi
A tu wstawimy pająka. No właśnie, tu się ładnie dymi. I o to chodzi.
Witam pana lub panią, albo czymkolwiek tam jesteś. Chciałabym zainteresować państwa bogatym asortymentem naszych kosmetyków i pachnideł. Wspaniałym uzupełnieniem tego oto nawilżającego kremu na noc jest niepieniący się, rewitalizujący żel do twarzy oraz odświeżający tonik. Czy mogę państwa delikatnie spryskać wodą toaletową? Z przyjemnością zademonstruję działanie naszych produktów na jednej z lokatorek tego domu. Jestem pewna, że wówczas osiągnęlibyśmy konsensus w kwestii zakupu tych znakomitych wytworów branży kosmetycznej.
No.
Jestem pewna, że mała demonstracja na jednej z miłych pań przekona Państwa o najwyższej jakości naszych produktów upiększających.
Gdzie? Czyli tu ciekawość weźmiemy, włączymy później. Ty weź na razie w rezerwie. Tu by nam się przydał ktoś, żeby kominiarza wezwać. I jeszcze w piwnicy był kolega. Tu jest.
Kiedy wpadłem naprawić jej bojler, wydała mi się miłą starszą panią i nawet poczęstowała mnie herbatą. Ale chwilę potem już leżałem martwy, a ona bawiła się w murarza. Chyba dałbym radę wcielić się w jakiegoś śmiertelnika, gdyby tylko któryś z nich podszedł wystarczająco blisko.
No. Czyli tu będzie prosto. Weźmy moce, wstrząs, ziemia.
Paranoja? Jać na jakiś. Czekujesz rubala.
I teraz ktoś po prostu musi go zobaczyć. Ty masz moce brzdęk łańcucha. Ty powinieneś tu wtedy zwabić kogoś. Przyjdą zaciekawieni. A przynajmniej tak mi się wydaje.
Jać na jakiś.
Położy kret?
Spadł na banan.
<laughs>
Jestem
Tak. Ty tę ciekawość weź zapodaj. Niech przyjdą do ciebie.
Na srebrzna smak.
Tu się dymi jak diabli i nikt nie ten.
Nic mnie nie upowie. Nic nie szkodzi.
Nie ci śpiwa. Buty na kartu?
Mogę kupić co?
Ty masz może tu ciekawość? Coś? Nie. Tu nic nie ma, żeby cię związać, nie?
Wstrząs się jeszcze ładuje, matko. Nie wiem, czy coś da, czy czegoś nie da.
Na za ogór.
Może. Niestety nie dał nic.
Niech żałuje, że się sobie żartu.
Weź ich stąd wygoń.
Twój przyjazd mój. Pokaż towary. Tu go schwyta. Dasz może.
Ciekawość. No tutaj się dymi. Okrutnie. Ciekawe, gdzie ty dzwoniłaś?
Wszystko.
Wypuśćcie osoby.
To paczka się łeje.
Okej.
Nie Gasia, to de?
Niech żałuje, że się
A na co ci ten pocipan?
Ten go opętał. Chyba.
Ten typek już mi się znudził. Przerwa.
No i super, dobra. Jeden z głowy. Ciekawość. Tutaj jeszcze nikt nie chce przyjść. A tu się pięknie dymi. Jest komin zapchany. Życiorys. Przyjazną złotą rączką. O! To możliwe, że on będzie grzebał w kominie.
Nie mów nie tak. Mięci Fred. Gdzie ona?
Właśnie, gdzie ty jesteś?
Koczownik!
Jakiego diabła ty idziesz na dół? Ty do góry masz iść.
Lesia poszła i tatarak.
Ja tutaj kogoś potrzebuję. Czekaj, bo ty weźmiesz... A, pieśń syren jest za tego. Ja ciebie wezmę z rezerwą. Moce. Pieśń syren. Ty powinnaś tu... Ua, myszka mi uciekła. Właśnie ona. Moce. Wyłącz te moce. Pieśń syren. Dobra, jest policja. Tu się dymi, czy naprawdę tu nikt tego nie widzi? Czy to są jakieś jaja?
Czy ten oczu
Co pani, idziesz sobie?
Sobie żartu?
Nie, może kogoś przywołasz.
Jestem.
Oj, ciebie, przepraszam.
Śmiertelni stróże prawa znaleźli szkielety. Policja odnotuje znalezienie tego szkieletu, ale pełne dochodzenie zostanie wszczęte dopiero po odkryciu kolejnych.
Tu bym chciał, bo wtedy... Czy ty masz jakieś moce? Takie... Żadne, no. Jest ciekawość. Tu jest... Okej. To się zaciekawiła. Dawaj, dzieciak, zobacz, tu się dymi. Trzeba zadzwonić.
Nastrój zły. Powiedz babci.
Nic wie nie upowie. Nic nie szkodzi. Nic wie nie upowie.
Babcia idzie na kibelek. Się babcia zdziwi.
Aha.
Tu babcia obok. Wejdź tu. O właśnie.
Imię?
Mam nadzieję, że zaraz zadzwonisz gdzieś.
I co zrobię?
Idziesz, dzieciak, dzwonić po kominiarza? By się nam przydał kominiarz.
Proszę przy mnie. Nie bałem.
Chyba babcia dzwoni. Po kominiarza.
Założę się zo?
Ty masz ciekawość tutaj elegancką.
Lesie, oj stary, oj.
Dobra. No, skorzystaj.
Czy założę się zo? Czy nie zapocie? Ryje
No zobacz, jakie ładne perfumki. Dawaj. Uuu, pięknie.
Gdzie ona?
Pięknie się pomalowała.
Być może ten róż pasowałby idealnie, gdyby miała pani nieco bledszą karnację. Więc jak, spróbujemy? Hmm?
No i dobra.
A ci w sanatorium za ścieżki.
A ty gdzie jesteś? Chodź na górę. A my chyba tu będziemy straszyć. Już teraz. A ty musisz dojść aż tu, bo wydaje mi się, że... Tak, tu się strasznie dymi.
Celować pieszko.
Jeszcze mówiam.
Pokaż towary.
I paroba
Pokaż towary.
Mogę kupić co? O księga.
Pipata na płocie.
Nie marnuj czas.
Grają prawie jak Simsy.
Ze stroszczu? Sobie żartu?
Dawaj, pani Rąsia.
Sobie żartu?
O, i pięknie.
A, jak dobrze rozprostować ektoplazmę. A teraz podtrzymamy tych żartownisiów w wysokim napięciu.
No i dobra. I wszyscy są wolni. Nie, ciekawość. Zwiąż tutaj, bo tutaj weźmy naszego bułu. Zwiążmy go tu na schodach. O, są już gliniarze. No to już będzie po tym. To już będzie po misji. A, rezerwa. Rezerwa, jak są gliniarze. Tutaj weźmy dominację. No i
Żółty to ptak.
następny dzwoni po policję.
Czechu jest robala.
O, dominacja.
A, zwitające. Raz jest faj, raz jest B.
Przekaźnik ciała. Elektryczne morderstwo. A jaki ty ma... O Jezu. Łe! Iskra, przywidzenie, deszcz iskier, widmowa zjawa.
Niech żałuje, że się
Niech się drze coś tam, coś tam.
To już stakonie. Dziwne o wchodzi.
Gdzie oni idą?
Wypuśćcie torby. Na srebtac smak. Wypuść stąd. Na za ogór.
Dziwne Raz jest faj, raz jest B.
Wygląd żebrami.
Tu na za ogół. To już
No dawać, dawać, panowie gliniarze, na górę. Zapraszam. Potrzebujemy jeszcze jedno ciało, żeby skończyć misję. Mamy akurat dwa. Jedno tu leży na wyrku, drugie wpadło w kominie. Straż. Niedługo wchodzą po schodach. Inspektor Pierzchalska. Walenty Kocur. Stefan Zuchwałek, Danuta, Adaś, Samanta, Grzegorz, Marysia i babcia. Babcia Zuchwałek. Pani policjant se poszła. O! Pan policjant tutaj coś tam robi. No tak, tu jest ciało. Moglibyście komuś pokazać.
Wygląd żebrant.
Pięci flet.
Ale dużo mniej.
O, jaka lalka. <laughs> Ale to śmiesznie wygląda. Fabian znany, nastrój przyjazny. Waldziu.
Eti deci się.
Chcę łączyć mi.
Jifti narordam.
Walenty Kocur, no mógłby pójść na górę do tych naszych trupów i załatwić sprawę raz na zawsze.
Dobra, Walenty idzie. Gdzie pójdziesz? Do komina? Czy do kanciapy? Bym powiedział. Jej! Tak. Trup. Tam jeszcze pójdź. O! Dosłownie przerażacze. Nie wiem, o co w tym chodzi. No ale dobra. 21 minut. No ale większość czasu to czekaliśmy na ten. Na... Jak to się mówi? Na... Aż policjant wlezie. No, ale dobra. Na chwilę obecną to by było tyle. Trzymajcie się. Na razie. Cześć. Pa. Widzimy się w następnym odcinku.